Do niedawna nie wierzyłem w obstawianie meczy, jednak przekonałem się do tego razem ze stronką. Zobaczcie. A to są efekty moich działań.
Obstawiaj z nami bez ryzyka na stronie twojawygrana.pl.
Wymieniamy na rozmiar mniejszy, bo była. Może być nawet... Tak, ja wziąłem dziewiątkę, no może być nawet ta mniejsza ósemka. Taka z mniejszym oczkiem, ale ta jest piękniejsza. No nie no, są cudne. Boże, one są takie piękne i podobał jej się. Ale pan zobaczył na paluszka i... Oho. Jak ładują? Patrzcie teraz, patrzcie, coś wam pokażę. I teraz tak. Nie jeden mówi, ach kurwa, jeblibyśmy. Dziś o nas dwują. Od 3 do 15. Tam jest milion, 1,5 miliona, może maksymalnie. Chyba 1,5 miliona. Te 1,5 miliona można w 8 miesięcy zarobić, kurwa, głąby kapuściane. <laughs> Można, można, tylko się trzeba zmusić do myślenia właśnie. A to nic trudnego, dla chcącego oczywiście. No. O ty, prawda? Kurwa, szukam czapki dla Nadi bez pompona. A ten pan to mnie prześladuje już od paru lat. Ten opalony. Pamiętam, jak mieszkałem na Koszykowej, to już wtedy się gdzieś tam koło mnie kręcił, bez kitu. Nie wiem, o co chodzi. Albo mi się tak po prostu powtarza ten pancio gdzieś tam w różnych miejscach. W różnych okolicznościach. O. O kurwa, biorę ją. Przepraszam, czy pasuje mi ta czapka?
Tak myślę.
O, no to biorę. Chuj, wychodzę w niej, pierdolę. Ciekawe, czy mnie zatrzymają. Zaraz zobaczymy. No nic, jak coś, to zaraz im ją oddam. <laughs> Kurwa! Kitu, ja pierdolę. <laughs> Nieźle, co? No jak na razie nikt mnie nie goni. Chyba mnie lubią w tym sklepie. Ja. Ciekawe, kurwa, czy ktoś mnie trzaśnie, że to ja. <laughs> Ja pierdolę, kurwa, ale jajca bez kitu nie mogę sobie. Ciekawe, czy ktoś pierdolnie, że to ja. Dzień dobry. A trzasnąłeś, patrz. Patrzcie, kto mnie rozpozna, wiesz. Jednak poznali mnie. Dobra, idę oddać, kurwa, perułę. Albo nie. Nie pierdolę, przyda się.